Witam serdecznie. Dzisiaj przygotuję coś fajnego. Będzie to kurczak w cieście francuskim. Zapraszam.
Do przygotowania naszego dania potrzebować będziemy dwa filety z kurczaka, jedno opakowanie ciasta francuskiego, sto gramów mrożonego, rozdrobnionego szpinaku, pięćdziesiąt gramów sera feta, sześćdziesiąt gramów sera mozzarella, jedno jajko, jeden ząbek czosnku oraz majeranek, sól i pieprz do smaku.
No słuchajcie, pod rondelkiem y, y, zapalony jest palnik. Wrzucamy szpinak i będziemy go rozmrażać i dusić y, tu w towarzystwie sera feta i ząbku czosnku. Ale na razie skupmy się na tym, żeby on nam się tutaj rozpuścił. Dobra, niech się grzeje. No, tu już się nam tak ładnie to rozmraża, gotuje. Teraz wkruszymy do rondelka ser fetę i przez praskę do środka wciśniemy ząbek czosnku. Dobra, i to niech nam się tak pogotuje do momentu, aż odparuje woda. No, to już jest ten etap, że możemy to zostawić do wystygnięcia. Już nam płyn prawie całkiem wyparował, troszeczkę go zostało, ale jak będzie stygło, to ten ser, ta feta ściśnie, zetnie po prostu ten płyn. On będzie troszeczkę taki wilgotny, fajny później do faszerowania naszej piersi. No, dziesięć minut. Szpinak nam przestygł, zobaczcie, fajny jest taki, zgęstniał. Super. Zabieramy się za pierś z kurczaka. Filecika kroimy po prostu po środku, przecinamy go, tak żeby nam płaty takie dwa powstały, ale nie przecinamy do końca, tak żeby można je było z powrotem jak kanapkę złożyć. Delikatnie, bez pośpiechu. Patrzcie, ładnie się rozcina. O. O, i powstaje nam taka kieszonka tutaj. O, super. No, teraz na szybko doprawimy nasze filety solą, pieprzem, majerankiem. Z drugiej strony to samo.
Od razu przygotujemy sobie ser. Ja mam ser w kawałku. Można też użyć takiego już startego. Po prostu pokroję w takie paseczki. Nimi będę faszerował właśnie te nasze kieszonki. O, super. No i dobra, zabieramy się za robotę. No nic trudnego. Nakładamy łyżkę sobie tego, tej masy szpinakowo-serowej. Do tego też dokładamy tego sera. No i składamy i tyle. Będziemy to zaraz przekładać na mm, ciasto francuskie. No, dobra. Dobra, ciasto francuskie rozłożyliśmy sobie na blacie. Teraz w jednej części, w jednej takiej połówce przekładam jedną pierś, w drugiej drugą. Ciasto dzielę na pół. Nożem po prostu przecinam. O, łącznie z tym papierem. Dobra, i teraz, teraz słuchajcie, z ciasta wycinamy takie paseczki. Pod skosem, od piersi, takie gdzieś z półtorej centymetrowe. Dobra. Później nadmiar ciasta odetniemy. To samo z drugiej strony będziemy robić. O, tu możemy jeszcze ponacinać sobie. O, luks. No i składamy teraz. O, tak. I ładnie sobie na zakładeczkę te paseczki o, układamy. Hop, jeden obok drugiego. Bardzo prosta czynność. Efektownie to później wygląda po upieczeniu. O. Dobra. Odetnę tutaj kawałek. Zakryję. Zakryję tutaj tą część. O. O, i fajnie. Gotowe mamy. Do miseczki przełożyłem sobie żółtko jajka. Wybiłem po prostu żółtko. Oddzieliłem od białka. Przemieszam je. I zaraz będę smarował wierzch ciasta francuskiego. No i teraz tym żółtkiem ładnie wysmarujemy sobie tutaj to nasze ciasto z wierzchu. Super.
Będzie po upieczeniu piękne, złociste. Się świeciło. Pysznie. No i tak przygotowany, przygotowany nasz kurczak w cieście francuskim trafia do piekarnika. Piekarnik nagrzany do temperatury stu dziewięćdziesięciu stopni. Będziemy to piec trzydzieści pięć czterdzieści minut. Będziemy obserwować, tak żeby nam się zrobił piękny, złocisty kurczaczek w cieście. O, na środkową półkę i jedziemy. Niech się piecze. Nasz kurczaczek w cieście francuskim pięknie zapieczony już na talerzu, w towarzystwie miksu sałat polanych oliwą i kremem balsamicznym. Zabieramy się za pałaszowanie. Najpierw sobie przekroję to na pół, jak chrupie pod nożem pięknie. No patrzcie, jak to kurde cudownie wygląda. Kurczaczek pięknie, delikatny, soczysty. Mm, soki z niego wypływają. Kapitalny będzie. No, ja kawałek już sobie odkroiłem. Pałaszuję. Mm-hmm. Rewelacja. Mm-hmm. Ja. No kochani, potrawa wyszła pyszna, kolorowa, soczysta, w przygotowaniu ekspresowa. Jak Wam się podobało, to zapraszam za tydzień.